Jesteśmy na briefingu podsumowującym pierwszą część zbiórki podpisów dla Karola Nawrockiego. Dziękujemy Państwu za tak duże wsparcie dla obywatelskiego kandydata na prezydenta Polski Karola Nawrockiego. Dziękujemy za każdą życzliwość, za każdy podpis, który przybliża nas do zwycięstwa w walce o urząd prezydenta R P. Ale też zwracamy się z apelem o wsparcie kampanii Karola Nawrockiego poprzez wpłaty na fundusz wyborczy. Pod, niestety obecny rząd po to, żeby obniżyć szanse doktora Nawrockiego, a zwiększyć szanse zastępcy Donalda Tuska Rafała Trzaskowskiego, zatrzymał pieniądze, które powinny trafić na w kampanię Karola Nawrockiego. Minister finansów pan Domański nie wykonał decyzji Państwowej Komisji Wyborczej, nie wykonał decyzji Sądu Najwyższego i blokuje pieniądze na finansowanie kampanii Karola Nawrockiego. Kampania Rafała Trzaskowskiego jest napędzana pieniędzmi Platformy Obywatelskiej, dlatego zwracamy się do Państwa, żeby zwracamy się o pomoc, o wpłaty na kampanię doktora Nawrockiego. Już dziś dziękujemy za tę pomoc, która do tej pory trafiła, ale prosimy, bo każdy, każdy nawet maleńka kwota pomaga w prowadzeniu kampanii. Mamy dużo ciekawych pomysłów na kampanię Karola Nawrockiego. Zresztą sam doktor Nawrocki bardzo intensywnie w tej kampanii pracuje, ma znakomity program dla Polski, ale żeby ta kampania się udała, żeby była drogą wiodącą do zwycięstwa Karola Nawrockiego, potrzebne jest finansowanie i o to finansowanie zwracamy się za pośrednictwem także tego, tego briefingu, tej konferencji. Dziękując już za to, za tę życzliwość Państwa, za dobroć, za wsparcie, które otrzymał Karol Nawrocki do tej pory. Jednocześnie chcemy przypomnieć, że te wybory są bardzo ważne dla Polski. To nie jest tylko kwestia kolejnych pięciu lat Polski, ale ułożenia relacji na wiele pokoleń. Obecny rząd nie tylko blokuje pieniądze dla, na kampanię Karola Nawrockiego, nie tylko bezprawnie blokuje, blokuje pieniądze dla największej partii opozycyjnej, ale próbuje wprowadzić cenzurę w internecie. Walczy z niezależnymi mediami, takimi jak Telewizja Republika, te, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery, Radio Maryja, Nasz Dziennik. Ten rząd także zgodził się na przyjęcie wielu tysięcy migrantów do Polski. W czasie, kiedy cały kraj obserwował na ekranach telewizorów, smartfonów zamieszanie związane z ucieczką komisji, która miała przesłuchać Zbigniewa Ziobrę, z zatrzymaniem Zbigniewa Ziobry, dowiezieniem go do Sejmu i kompromitacją Komisji trzynastego grudnia, która zamiast przesłuchać Zbigniewa Ziobrę, uciekła, uciekła z posiedzenia, to w tym samym czasie ministrowie spraw wewnętrznych krajów Unii Europejskiej spotkali się w Warszawie i uzgodnili jednogłośnie przyspieszenie paktu migracyjnego. Co to oznacza dla Polski? To oznacza, że szybciej setki tysięcy migrantów będą trafiały do naszego kraju. To oznacza, że rząd nie zablokował tego szkodliwego dla nas paktu, że Donald Tusk, a na tym spotkaniu minister Siemoniak zgodzili się na przyspieszenie kierowania do Polski stu tysięcy migrantów każdego roku. Dodatkowo Niemcy chcą przesunąć do nas czterdzieści tysięcy migrantów, oprócz tego pak- pakietu stu tysięcy. Później ci ludzie będą łączeni ze swoimi rodzinami, bo to są na początku w większości młodzi, zdrowi mężczyźni. Czyli Polska będzie miejscem, do którego będą trafiały setki tysięcy migrantów. Kiedy chcieliśmy w wyborach w dwudziestym trzecim roku referen- przeprowadzić referendum, przeprowadziliśmy je, żeby Polacy odrzucili pakt migracyjny, to politycy koalicji trzynastego grudnia mówili, Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego, nie ma obawy, że Polska będzie zalewana przez hordy migrantów, bo już przyjęliśmy Ukraińców. Dziś okazało się to wszystko nieprawdą. Okazało się, że na zjeździe ministrów spraw wewnętrznych państw Unii Europejskiej, który odbył się w ubiegłym tygodniu w Warszawie, jednogłośnie zdecydowano, że pakt migracyjny będzie przyspieszany, że do Polski będą kierowani migranci z Afryki, którzy trafiają do Europy. I niestety, ale to stało się jednogłośnie, czyli minister Siemoniak, który był obecny na tym spotkaniu, nie, nie wetował tego, nie blokował tego. Donald Tusk kłamał, mówiąc, że Polska będzie wyłączona z paktu migracyjnego. A skąd dowiedzieliśmy się o tych ustaleniach, które zapadły w Warszawie? Czy z ust przedstawiciela polskiego rządu? Nie. Czy z ust rzecznika ministra spraw wewnętrznych i administracji Tomasza Siemoniaka? Nie. Te informacje przekazał niemiecki rzecznik spraw wewnętrznych. Spotkanie w Polsce, zjazd ministrów spraw wewnętrznych w Polsce, ustalenia dotyczące także Polski, a komunikuje to niemiecki rzecznik spraw wewnętrznych, że do Polski będą trafiały setki tysięcy migrantów. Każdego roku planowano kwota, kwota to sto tysięcy migrantów, dlatego mówimy zdecydowane nie. I tylko zwycięstwo doktora Nawrockiego w wyborach na prezydenta Polski może zatrzymać to szaleństwo i dlatego tak prosimy Państwa o wsparcie kampanii Karola Nawrockiego.
Dziękuję za obecność, bo dzisiaj na tym briefingu jestem z panią starostą Jolantą Gonta, z wicestarostą Anną Pawłowską. Nieprzypadkowo kobiety na briefingu biorą udział, bo sprawa migrantów, sprawa otworzenia granic na przybyszów z Afryki, na przybyszów z krajów arabskich dotyka szczególnie bezpieczeństwa kobiet. Poproszę o kilka zdań panią starostę Jolantę Gonta, panią starostę Annę Pawłowską.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie chciałam podziękować wszystkim, którzy są zaangażowani w zbieranie podpisów, jak i tym naszym mieszkańcom, którzy te podpisy składają. Zbieramy podpisy w różnych miejscach. Ja często jeżdżę po małych miejscowościach, gdzie spotykam się najpierw z kimś, kogo znam, podpisuje się cała rodzina, ale jakże sympatyczne obrazki, kiedy ta osoba, do której przyjeżdżam, prowadzi mnie do sąsiadów. Mówi, to chodźmy tam, tam też są ludzie prawicowi, o prawicowych poglądach, oni też podpiszą. I wchodzimy tam, a tam się okazuje, że jesteśmy zapraszani do stołu, na herbatę, na rozmowę. Widzimy, jak jest olbrzymie zaangażowanie i z jak olbrzymim przejęciem podchodzą mieszkańcy naszego powiatu właśnie do tych wyborów. Wyborów, które muszą się zakończyć zwycięstwem Prawa i Sprawiedliwości, a w ogóle to zwycięstwem pana Karola Nawrockiego jako prawicowego prezydenta, bo proszę Państwa, ten pakt migracyjny, ta olbrzymia ilość, około stu tysięcy rocznie przybywających do naszego kraju niechcianych, ja powtarzam to, niechcianych imigrantów. Są to ludzie, których tak naprawdę już Niemcy nie chcą. Niemcy wybierają sobie i inne kraje jeszcze tych, którzy by chcieli czy pracować, a pozostali przyjeżdżają, będą przyjeżdżać do Polski.
Oczywiście my możemy nie przyjąć tych migrantów, ale będziemy musieli zapłacić bardzo duże pieniądze za to. A czy nas na to stać? Chyba raczej nie, bo w tej chwili nie otrzymaliśmy żadnych pieniędzy na nowe inwestycje, nie mamy możliwości realizowania takich inwestycji, jak było to dotychczas. Również to, że patrząc na to, co się dzieje w krajach, gdzie jest bardzo dużo tych migrantów, chciałabym powiedzieć, że chcę chodzić spokojnie po ulicy, moja córka też, nie tak jak były zdarzenia we Włoszech, w Szwecji, właśnie w Holandii, w Niemczech. Naprawdę, czy Sylwester spędzać na placu ogólnie dostępnym i nie bać się, że ktoś nas będzie prześladował czy atakował. Dziękuję bardzo.